Siemanko, witam Was w drugiej części odcinka. No niestety yy, musiałem przerwać tą pierwszą część, ale spokojnie, jest ta, zrobię też drugą część, yy, ponieważ wydaje mi się, że ta pierwsza część była naprawdę świetna. No więc co? Lecimy dalej z paczkami T O T S. Liczymy, że tu coś wydropi, bo już nam dzisiaj coś fajnego wydropiło, jak widzieliście w pierwszej części. Trafiliśmy w końcu Totsa, no ale nie takiego Totsa, a później trafiliśmy trochę pseudo-Totsa, bo trafiliśmy Toty Nomini, ja myślałem, że to Toty. No ale to nic, później lecimy z paczkami za żetony. Oj. No, no spokojnie, to jeszcze wstęp przed paczkami za żetony, więc... Więc myślę, że to coś wydropi. Kiedyś powiedziałem, że nic nie wyd-, że jest słabo w jednym pack openingu i później trafiłem Toty De Ligta, więc właśnie. Lecimy. Special pack. I co tu będzie? Inform z Portugalii na S P. Oj. Kulasz jeszcze. A w tej paczce co to jest? To jest, aha, Motn z Ligi Europy i to jest... Kto to jest? Cisse. Dobra, ostatnia paczka. A w tej paczce ikona! Znowu ikona! Znowu ikona! I czy to będzie do podstawowego składu? Hiszpania. Znowu Hiszpania. S P D Guardiola. A, to on nie będzie do podstawowego składu. Ale spoko, druga ikona dzisiaj. W pierwszej części widzieliście, co trafiłem. A więc co? Dwu, taki dwuczęściowy odcinek. Pierwszy odcinek nagrał się... Pierwszy od-, taki dwuczęściowy materiał. W pierwszej części ło działo się, no w drugiej nieco mniej, bo, no bo to druga część. No w tej drugiej części mało się działo, więc co, trzymać się ciepło na razie i cześć i dziękuję Wam za oglądanie tych dwóch części. Następny odcinek wkrótce, na razie.